Go, ale to słodko wyglądają, pucio, pucio i pucio, puciu. Siemaneczko wszystkim, tutaj Chrystian Dab i w tym odcinku będziemy speedrunować 99 nocy w lesie, ale będziemy dzisiaj budować schronisko dla psów. Będzie fajnie, będzie miło, no to zaczynamy. Juhu! Okej, ludziska, dołączyć do gry i będziemy budować schronisko dla psów. Mamy rolę dekoratora, aby, no wiecie, zrobić to schronisko. No i naprawdę się tak cieszę, bo teraz jest ten update dla psów, więc będzie można zrobić schronisko dla mojego Reksia i Pimpka. O, więc robimy jakieś podstawowe rzeczy, okej, bum, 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 bum. Ej, tu mamy już wilka, mamy wilka! Czekaj, chodź, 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 czekaj, nie bij, nie bij, bij. O, okej, please, to był Pimpek albo Reksio. Dwa, mam, okej, musimy dać mu 6 steki, aby był naszym pieskiem. Ej, zobaczmy, co dostaniemy, please, coś dobrego. O, rewolwer dostałem! Na pewno mi się przyda na zabijaniu kilka wilków. Okej, robimy szybko sobie pierwsze łóżko, abyśmy mieli od razu z głowy to. Okej, bierzemy sobie to drzewko i wkładamy do ogniska. Let's go, mamy trzeci poziom. Let's go. Okej, potrzebujemy jeszcze 5 drewna, by zrobić kolejne łóżko, abyśmy mieli już to z głowy. Bum, bum i mamy to. Bum, mamy kolejne łóżko, baby. Ej, masz tutaj, gościu, mam, bierzemy szybko sobie dobrą torbę. Bum, leży wilk, let's go. Mamy nasze pierwsze dziecko, co ojciec zostawił go na 10 lat jak mój. Siema team, jak tam życie? Okej, bum, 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 bum. Mamy czwarty poziom. I bum, mamy to! Bum, bum! To jest Reksio! Siema Reksio, jak tam życie? Reksio! Let's go! Mamy Reksia! Pucio, pucio, chodź ze mną, Reksio! Robię dla ciebie schronisko dla piesków, tak? Bardzo fajnie będzie. Będzie ci bardzo miło, będzie bardzo wygodnie, taki, nie wiem, pięciogwiazdkowy hotel dla piesków. O! Medyk! Medyk jest! I jeszcze obok tego, co jest? Ej, bierzemy sobie nasze całe leczenie. Bierzemy sobie ten metal piękny. Mamy tutaj kolejne naboje. Oh my god, jesteśmy wypasieni. Jeszcze zestaw medyczny, ciasto, abyśmy sobie trochę najedli. Świetnie, dobrze, dobrze. O, jest drugie dziecko i jest obok tych naboi! Musimy to wszystkich zabić tu. I jeszcze karnister jest. Oha! Jak ty mnie walnąłeś tak dalej? What? Oh my god, oh my god, oh my god, zestaw medyczny. Oj, karabin, karabin jest. Go, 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 karabin, mam karabin, mam karabin, let's go, let's go. I zabijam, ludziska, ostatniego wilka, boom! 1000 no scope i boom, leży wilk. Bierzemy sobie nasze drugie piękne dziecko, boom. Mamy to. Siema siostra Timiego, weźmy sobie tą skrzynkę piękną. Oj, mamy bandaż, na pewno nam się przyda. Okay, bum, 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 bum i mamy piąty poziom ogniska. Szybko, szybko, postaw! Jest, baby, udało nam się!
Boom! Okej, mamy jeszcze, potrzebujemy jeszcze 3 steki, ludziska. I bum! Mamy to! Mamy! Zawsze dostaliśmy Reksia znowu! Ej, wiesz co? Pluto jest dobrym imieniem. Cześć, Pluto, jak tam życie? Nowym pieskiem, tak? Ej, chodź ze mną do naszej bazy. Odłożę cię tam, abyś nie umarł, bo będziesz sobie jak umrzesz, będzie bardzo mi smutno. Tu patrzcie, mamy tutaj Reksia i Pluto! O, to myszka Miki! Sypa nasz! Cześć, chodź, przywitaj się z Reksiem. A chwila! Ej, patrzcie na to, ty Pluto jest taki, nie wiem, szary, zamiast być taki czarny. Ej, tu mamy ludziska Pluto, mamy Reksio, więc jest szary wilk. Więc jest czarny, szary i brązowy, taki brązowo-jasny. Kultyści, zabić kultystów, musimy ochronić naszych piesków! Bom, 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 mamy to, baby! Oj, let's go, mamy wreszcie prosty, musiałem to naprawić kilka razy. Ale weź nasze całe drewno, bum, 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 bum i robimy szybko sobie gulasz, bo gościu zaraz umrę z głodu, naprawdę, nie będę żartował. Let's go! A, bum! O, idealnie wejście. Uspokój się, Dilman, muszę szybko, muszę wracać, muszę szybko wracać. Uwaga, to maga, to maga! I mamy pełno paliwa. Bom! Jeszcze 6! Potrzebuję jeszcze 6 paliwa i będę miał szósty poziom! Oj, bierzemy sobie to i mamy, ludziska, to! Szósty poziom! Let's go, baby! Mamy szósty poziom! Let's go! Mamy! Mamy najlepszy miecz, mamy najlepszą siekierę w grze! Let's go, baby! Mamy najlepszą siekierę w grze! I mamy jeszcze skórę niedźwiedzia! Ej, nie, kultysta! Nie, kultysta trzyma naszych piesków! Okej, bum! Musimy ratować naszego pieska Pluto! Okej, pi, pi, pi! Leży ostatni kultysta, bum, bum i bum, leżą ludziska! Let's go, mamy to! Nasze wszystkie nasze rzeczy. Okej, piorun, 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 bum, mamy to. Wiecie co? Ja postawię, to będzie taki domek dla naszych piesków. Będzie tutaj jeden, a tu będzie drugi. Chodź tutaj, Reksio. Sieć! Jest, ludziska, mamy pieska. Tu jest jego jeden domek. Weź sobie naszego Pluto. Chodź za mną, Pluto. Let's go, mamy Reksio i Pluto domek. Let's go, ale to słodko wyglądają. Puciu, puciu i puciu, puciu. Idzie na ludziska teraz zbierać jak najwięcej drewna i będziemy robić teraz ściany piękne. Okej, 1, 2 i mamy to. Możemy teraz robić to. Weź sobie o tak, bum. I robimy pokój dla naszych piesków, bum. Oh my god, my to robimy, ludziska. Mamy, ludziska, kolejną ścianę i bum.
To widzicie, to jest specjalny domek dla naszych piesków, bo robimy schronisko. Będą też jeszcze kolejne domki, bo będą też, nie wiem, na wszelki wypadek będą jakieś inne pieski, nie wiem, pojawią się. Ale zabijemy tylko szybko tych niedźwiedzi i zabieramy. O, to jest kolejny! Czekaj, to jest kolejne dziecko! I leży! Leży i kwiczy! To ostatnie dziecko jest obok! Masakra! I mamy dziecko, co widziało za dużo w łóżku Didiego. I bum! Dwóch ostatnich dzieci stało! Szybko zabijam, zabijam, zabijamy! I bum! Mamy to! Mamy ostatnie dziecko! Weź szybko sobie to mięsko. Idziemy szybko po ostatnie dziecko i mamy mityczną skrzynkę! Let's go, baby! Mamy to! Ej, dostałem najgorszą rzecz w tej grze. Uhu! Ej, weź szybko sobie nasze dziecko. Postawimy to w dobrym miejscu. Okej, i bum, mamy to! Przeszliśmy już pół 99 nocy w lesie. I mamy wszystkie domki dla naszych piesków. O tak, to może być nasz ten! Patrz na to! To może być miejsce do, nie wiem, do mycia naszych piesków. O! Oj, mam ludziska pomysł. Weźmy szybko nasze tylko te wszystkie łóżka. Oh my god, ile my mamy tego drewna! Co jest? Boom, let's go! Patrz, ile mam drewna. Tajemnicza grupa się zbliża do twojego ogniska. Let's go! A ludziska, ostatni kultysta. Bum, bum, bum i bum, i bum, mamy to! Ostatni kultysta! Let's go! A ludziska, mamy kolejną ścianę piękną. Robimy to. Ej, mamy ścianę, bum! Kolejna ściana, ale już chyba zaczniemy już, nie wiem, okrążać tą wodę. Bo nawet spoko, że mamy to w ogóle obok, bo to będzie takie, nie wiem, wanna dla naszych piesków, takie miejsce do mycia się, więc nawet spoko. Ustawiam sobie tutaj. Musimy to normalnie okrążyć to, więc będzie naprawdę dużo drewna pójdzie do tego schroniska. Więc no musimy dużo pozbierać. O, cześć Dirman, uspokój się, a tam chodź Dirman, chcę ci coś pokazać fajnego. Patrz, tutaj robię schronisko dla piesków, widzisz, fajne? No fajne, bardzo fajne. Okej, odkładam wszystkie nasze całe drewno, robimy sobie kolejną ścianę. Gośmy to speedrunujemy z tymi. Okej, bum, kolejna ściana i mamy na ściany piękne, bum, bum, mamy to. Mogę patrz jak szybko, musimy to naprawdę szybko zrobić tą bazę, bo zaraz my po prostu przejdziemy tą grę szybko. O, my mamy six! <laughs> A ja robię ludziska kolejną ścianę, bum. Ej, tu możemy już chyba tak na ukos zrobić, bo to naprawdę, no możemy tak po prostu zrobić, takie boom. Coś w tym stylu, coś w tym stylu, tak. Oh my god, ile drewna, ile drewna, ile drewna, oh my god! Mamy ludziska pełno drewna tutaj. Co jest? Więc udało nam się obtoczyć nasze całą wannę dla piesków, więc nawet spoko. Mamy kolejne dwa ściany. Mamy to. Teraz robimy szybko sobie tak na ukos sobie tu.
Tu mamy to, to będzie takie, nie wiem, specjalne siedzenia. O, wiesz, ja nawet mam te siedzenia, czekaj, czekaj, mam tu siedzenia. To będzie, jak tu będą ludzie czekać, jak będzie umyte, to będzie nawet spoko. Ej, mamy to, ludziska. Tu mamy, ludziska, miejsce na ludzi, co czekają, jak ich pies będzie umyty. Mogą oglądać, jak jest pies myty. Ale patrzcie, tu jest połowa pusta, nie mam w ogóle żadnych drzew dużych. Ej, zróbmy o sobie o tak, aby tam nie przeszkadzało. Bum, mamy to. I to jest takie specjalne miejsce na mycie piesków i miejsce do patrzenia, jak pieski się myją. Więc chodź tu, Reksio i Pimpek. Idziemy, idziemy do mycia. Chodź, chodź. Na, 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 chodźcie. Yo! Ej, ty, chyba Reksio nie lubi być myty. Ej, mamy ludziska, myjemy piesków. Ej, chyba im wystarczy, bo oni toną. One toną. Chodź, chodźcie, wystarczy, chodźcie, wychodźcie, wychodźcie. Chodź, chodź, chodź. Let's go! Jesteście umyci. Możecie teraz tutaj usiąść. Patrz, jaki słodki! Let's go, ludziska, przyjdźmy kolejny dzień. Jezus Maria! Oh my god, ktoś mnie wystraszył, Dirion. Uspokój się, wiem, że jesteśmy na maksa zbaksztoć, ale może później, okej? Po grze. O, jeszcze nas piękny koleś z Podlasia przyszedł. Kupuję teraz, dużo od niego kupię rzeczy. To ja nawet mapy nie mam, w ogóle nie zbudowałem. Czekaj, czekaj, ja mapy nawet nie zbudowałem. Okej. Gdzie jest nasz piękny koleś z Podlasia? Okej, koleś z Podlasia jest tu, ale patrz, ile w ogóle mapy w ogóle zrobiłem. Prawie nic nie zrobiłem. Ej, oj, okej, mamy pufy, mamy pufy. Kupmy sobie 4, kupmy sobie dwie poduszki. Kupmy sobie to. Jakieś roślinki weźmy sobie. Dziękuję, stary, że dałeś mi te wszystkie. Patrz, ile mamy rzeczy. Let's go, baby! Ale tu będzie wejście do schroniska dla piesków. Tu będzie miejsce do załatwienia się przy myciu się. Tak, to będzie załatwienie się. Tu pieski mogą się załatwić. Tu ludziska będą kanapy dla naszych pięknych piesków. Jeden tu, jeden tu. Tutaj może być tutaj i tutaj. Tu będą 4 poduszki. Kanapę, by oglądali też jakieś coś ludzie oglądali. Mamy tutaj też jest kolejne miejsce do załatwienia się pięknego. Bum. Mamy tutaj, ludziska, kwiatek. Kolejny kwiatek. Mamy to. I mamy, ludziska, lampę. Będzie nawet spoko. Patrzcie, to teraz będzie oświecało nam piękne miejsce do mycia się. Patrzcie na to, jak to wygląda! Co jest? Jesteśmy teraz strasznie głodni i jeszcze kultyści idą. A bi bom bom bom! Okej, bom, bom i bom! Mamy to, ostatni kultysta! Ale wiecie co, weź tych kultystów, aby tutaj sobie tak siedli i opatrzyli na te pieski. Tak, o wiesz co, patrz, tu masz pieska.
Let's go! Ale fajnie, patrzcie. Mamy tu ludziska klientów w naszym miejscu. Patrz, tu jest kolejny piesko, patrz, możecie się z nim bawić. Trochę się dziwnie bawicie. Musimy ludziska pozyć jak najwięcej drewna, bo jeszcze my nie skończyliśmy, a nam zostały tylko ostatnie 2 dni. O nie, musimy to szybko ludziska zrobić. Okej, bum, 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 bum. Mamy to, zbieram jak najwięcej ludziska drewna. O, ludziska, mamy tu, patrzcie, tu mamy w ogóle drewna. O, ludziska, chyba nam coś uda. Okej, okay, nasze wszystkie rzeczy, ile się da, na maksa, bo tylko to potrzebujemy, po prostu potrzebujemy drewno, okej. Mamy to, bum, bum, bum. Mamy trzy ściany, mamy trzy ściany. Ej, robimy to ludziska, robimy to. To będzie takie, okej, tu robimy łóżka, baby, postawiamy. Ej, bum. I bum, mamy. Potrzebuję jeszcze ludziska, jeszcze tu jedną ścianę potrzebuję tutaj. Ej, tu będzie, wystarczy nam tylko jedna ściana. Ej, jakoś idealnie musi to postawić. Bum, mamy to. O, uspokój się, ty mają tu po prostu pozbawić sobie jedzonka naszych piesków. Ładne. Derman, uspokój się! Let's go, ludziska, został nam chyba ostatni dzień do 99 nocy w lesie. Let's go, baby. Mamy to. Ile naprawdę brakuje nam? Można być te kolejne ściany. Bum, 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 trzy ściany, baby. O, ludziska, tam ostatni dzień! Ostatni dzień, musimy to ludziska szybko speedrunować. Musimy to ludziska speedrunować. Aj, bum, mamy to. Okej, i bum. Czekaj, weźmy sobie szybko tą mapę. Przestawmy, bo nam przeszkadza. I ludziska, mamy to. Ostatnia ściana! Let's go, baby! Ostatnia ściana. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Ej, wiesz co, zróbmy sobie gulaszy dla naszych pięknych piesków i też dla mnie. Wiesz co, to będziemy teraz zbierać jak najwięcej mięsa i rzeczy. Gdzieś do szafki. Wiesz co, to będzie jedzonko dla naszych piesków, które robimy sobie gulasz. Tu jest jeden gulasz, tu jest jeden gulasz. Let's go, robimy to, ludziska. Robimy to, jest ludziska jedzenie dla naszych piesków, tylko dziecko się dźga cały czas z żadnego powodu. Oh my god, ludziska, to jest takie fajne. Oh my god. A, w ogóle zapomniałam, ja mam w ogóle poduszki mam. O, zapomniałam, patrzcie, ja mam poduszki mam. Wiecie, tu zróbmy sobie poduszki dla naszych piesków. Czekajcie, to mogę postawić. Postawmy sobie tu jedną poduszkę i tu drugą poduszkę. Patrzcie na to, udało nam się, ludziska, zrobić naszą piękną bazę. Schronisko dla naszych piesków. Mamy tutaj Pluto i Reksio, patrz, jak oni się bawią z tymi. Patrz, tu się głaska, tu patrz, widzisz, Puciu, Puciu i Puciu, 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 Puciu. A ludziska, mam tutaj jedzonko dla naszych piesków. Tutaj dla ciebie jeden, dla ciebie Pluto i jeden dla ciebie Reksio. Oh my god, jaki słodcy, jedźcie, jedźcie. A ja se tu wezmę te jedzonko, a to mam tutaj wejście. Naprawdę, ludziska, masakra i w ogóle udało nam się to wszystko zrobić przez 99 nocy, więc masakra. 3, 2, 1, let's go, baby! Udało nam się przetrwać 99 nocy w lesie, budując piękne schronisko dla naszych piesków. Let's go, baby! Let's go, udało nam się to przetrwać. Papa Dirman, Didi. Dobrze, idealnie 99 nocy zrobiliśmy, masakra. Oh my god, naprawdę się tak cieszę, że nam się to w ogóle udało nam to wszystko zrobić. Masakra. Więc mamy tutaj, naprawdę to się tak fajnie wszystko wyszło. Naprawdę się naprawdę cieszę, że to wszystko tak fajnie wyszło. A tutaj Plutarek się, no puciu, puciu. I będziemy bliska już kończyć, więc dziękuję za oglądanie, miłego.